Witam Was, kochani, serdecznie i zapraszam na kolejne spotkanie z Jezusem w Jego żywym, świętym Słowie. Jedziemy!
Góry mogą ustąpić, pagórki się zachwieć, Jego miłość nie odstąpi. Siła, która zbawia, nawet gdyby stać wątpić. Wszystko to nieprawda, On rozświetla ciemności, nic nie przysłoni światła. Góry mogą ustąpić, pagórki się zachwiać, Jego miłość nie odstąpi. Siła, która zbawia, nawet gdyby stać wątpić. Wszystko to nieprawda, On rozświetla ciemności, nic nie przysłoni światła.
Dzień dobry, dzień dobry. Witam Was, kochani, z całego serca. Po krótkiej przerwie niezmiernie się cieszę, że możemy znowuż wspólnie się spotkać na rozważaniu Bożego Słowa. Mam nadzieję, że u Was wszystko dobrze, że Pan Jezus jest na Waszych ustach i w Waszym sercu, że Was prowadzi i aby tak mogło być dalej, byśmy mogli nieustannie za Nim podążać. Yy, otwórzmy sobie dzisiejsze słowo, yy, które jest w Ewangelii Świętego Marka, rozdział czwarty, wersety od dwudziestu sześciu do trzydziestu czterech. Pan Jezus mówi tutaj o Królestwie Bożym i mówi, że Królestwo Boże między innymi podobne jest do ziarnka gorczycy, które jest najmniejsze z wszystkich ziaren, a gdy się je zasieje, posieje, rośnie z niego jeden z największych krzewów, w którego gałęziach mają schronienie ptaki. I gdy dzisiejszą Ewangelię czytałem, rozważałem sobie w sercu, yy, dostałem takie natchnienie, takie przekierowanie do innego miejsca Ewangelii, yy, yy, fragmentu z Ewangelii Świętego Łukasza, rozdział, rozdział siedemnasty, gdzie faryzeusze pytają się Pana Jezusa, kiedy nadejdzie Królestwo Boże? I Pan Jezus odpowiada im, że Królestwo Boże, Królestwo Niebieskie jest pośród was. No i właśnie, i zacząłem się zastanawiać w sercu, gdzie mogę spotkać, ja mogę spotkać, jak mogę uczestniczyć w tym Królestwie Bożym, które już jest na ziemi, pośród nas. I tak sobie myślę, że te Królestwo Boże jest pośród nas wtedy, kiedy Jezus Chrystus w nas, przez nas, tą Bożą, Jezusową miłością yy, odpowiada wszystkim tym ludziom, którzy są dla nas na przykład złośliwi, nieżyczliwi, właśnie życzliwością, miłością. Kiedy ktoś jest dla nas niedobry, zły, odpowiada dobrem. Kiedy my potrafimy to robić, a tak naprawdę Pan Jezus w nas. Kiedy ktoś nas krzywdzi, a my potrafimy mu przebaczyć.
Kiedy ktoś odmawia nam pomocy, kiedy ją potrzebujemy, a my, gdy on potrzebuje pomocy, odpowiadamy tą pomocą. Czyli we wszystkich tych miejscach, gdzie po ludzku powinniśmy tego nie robić, my odpowiadamy miłością, bo to jest właśnie ta miłość Boża. Wtedy właśnie objawia się Królestwo Boże. I my sami jej doświadczamy, a poprzez nas doświadczają jej ludzie, którym okazujemy tą właśnie Bożą miłość. I wtedy też poszerzamy te Królestwo Boże. Pan Jezus poszerza te Królestwo Boże pośród nas. I w niejednokrotny sposób doświadczyłem właśnie tego Królestwa Bożego. I to są bardzo trudne zresztą momenty, żeby tak robić, tak czynić, ale po to też właśnie dzisiaj zanurzymy się w Bożym Słowie, żeby potrafić tak robić, żeby Pan Jezus mógł w nas to robić. Ale to są niesamowicie piękne momenty. To jest taki skrawek nieba tu na ziemi. I wracając do dzisiejszej Ewangelii, ten ziarnko gorczycy, myślę sobie, że jest to nasza wiara, że właśnie Królestwo Boże, które jest do ziarnka gorczycy przez Pana Jezusa porównywalne, to jest właśnie nasza wiara, bo Pan Jezus przychodzi do nas poprzez wiarę, jesteśmy zbawieni poprzez wiarę w Chrystusa. I ta nasza wiara może być bardzo mała, taka jak właśnie ziarenko gorczycy, ale jeżeli je zasiejemy, jeżeli będziemy pielęgnować, to wyrośnie z niego potężny krzew, w którym będą mogły schronić się ptaki. W naszym przypadku wyrośnie z niego nasza wiara po prostu będzie rosła. I właśnie poprzez tą wiarę będziemy potrafili robić tak niesamowite rzeczy. Będziemy potrafili tak kochać człowieka, aby każdy człowiek, który zostanie postawiony na naszej drodze życia, mógł doświadczyć Królestwa Bożego. A poprzez to także i my. Więc pomódlmy się o to. Panie Jezu Chryste, dziękujemy Ci za dzisiejsze słowo. Dziękujemy Ci, że dotykasz nas Twoim żywym słowem. Chcemy Cię prosić, abyś przymnażał nam wiarę. Chcemy Cię prosić, abyśmy potrafili kochać tak jak Ty. Abyś Ty był w nas, abyś to Ty kochał przez nas. Chcemy poruszać się w Królestwie Bożym tu na ziemi, Panie. Przez Twoją miłość złożoną w naszych sercach. Chcemy je, te Królestwo Boże poszerzać. Chcemy je doświadczać i dawać doświadczać je innym. Niech tak się stanie. Duchu Święty, przyjdź i daj nam też taką wierność trwania w Twoim Słowie, wierność i zaufanie Twemu Słowu, abyśmy w nim trwali każdego dnia, nieustannie. Szli w, w stronę nieba za Tobą, Panie Jezu Chryste. Niech tak się stanie w imię Jezusa Chrystusa. Amen. Dziękuję Wam, kochani, serdecznie za te kilka minut spędzonych wspólnie, napełniając się nawzajem tą mocą Bożej miłości. Mamy weekend, który się zbliża wielkimi krokami, już jutro sobota. I życzę Wam tego, kochani, z całego serca i sobie, abyśmy chodzili w Bożym Królestwie i poszerzali to Królestwo, mogli go doświadczać i dzielić się nim z każdym napotkanym człowiekiem. W naszej rodzinie, gdziekolwiek nie pójdziemy w ten weekend, cokolwiek nie będziemy robić, aby Pan Bóg był z nami. Niech tak się stanie. Pozdrawiam Was serdecznie, trzymajcie się. Dobrego weekendu, błogosławionego czasu Wam życzę i do usłyszenia w kolejnym odcinku. Mam nadzieję, że uda mi się jeszcze nagrać vloga, który gdzieś tam w moim sercu długo już chodzi, ten temat. Także będę chciał się z Wami tym podzielić. Może już jutro mi się uda, zobaczymy. Z Panem Bogiem. Pa!